Jesteśmy na premierze pani książki. Na początek chciałam zapytać, co skłoniło panią, żeby po latach opowiedzieć swoją historię?
Ja myślę, że niewyobrażalny ból w sercu. Niewyobrażalny, potęgowany faktem, że przegrywam sprawy w sądzie. Czyli niedowierzanie, które ciągle we mnie trwa, jak młoda, urokliwa, wydawałoby się osoba, która przez 10 lat stała u mego boku, nagle zamieniła się w osobę, której nie poznaję, która się zachowuje zupełnie, no zachowała się ostatecznie tragicznie po prostu.
Czyli myśli pani, że ta książka otworzy oczy Polakom, którzy też nie wiedzą wszystkiego, nie znają wszystkich kulis?
Z całą pewnością jest to książka nadziei. Z jednej strony, że jak już wpadniemy w tarapaty, żeby jednak za wszelką cenę próbować odnaleźć sens życia, bo gdy nie mamy tego sensu, żyć się nie da. A z drugiej strony, no to właśnie takie oczyszczenie dla mnie, po prostu oczyszczenie, zdjęcie tego ciężaru, który w sercu nosiłam i fakt, że tak naprawdę niewiele osób wiedziało o tym, co mi się przydarzyło.
Czy można powiedzieć, że ta książka jest dla pani jakiegoś rodzaju terapią?
Jest z całą pewnością oczyszczenie.
A jakie miały pani rady dla kobiet, które również zmagają się z ciężkimi sytuacjami finansowymi, też w życiu prywatnym? Jak z tego wyjść? Jak się po prostu nie załamać?
To jest właściwie bardzo trudne, żeby odpowiedzieć mądrze na to pytanie. Na pewno podstawowa informacja i mój główny błąd polegał na tym, że ja zaufałam bezkrytycznie i ja się przyznaję, że to jest moja wina, tak? Ja się po prostu swoją miarą potraktowałam innych, czyli ufałam, że ja bym nigdy w życiu tak nie postąpiła. Umarłabym, nie wiem, <laughs> nie byłabym w stanie żyć, gdybym się posunęła do takich działań. A rada dla wszystkich to właśnie po pierwsze nie ufać w taki sposób, a po drugie no sprawdzać, dawać, a tego nie robiłam, ani jedno, zaufałam <laughs> bezkrytycznie i nic nie sprawdzałam. Także
A w tej sytuacji bardziej boli panią fakt nadszarpniętego zaufania, czy jednak na przykład jakieś straty finansowe, czy bardziej te moralne bolą?
ja myślę, że moralne, dużo bardziej moralne. Takie niedowierzanie, że ktoś mógł firmę, która tak bardzo jest skojarzona ze mną, wpaść na pomysł, żeby ją przejąć i uznać, że jest jej, ale jeszcze metodami takimi, że no szkoda gadać.
No właśnie pani ma świadomość tego, że Polacy dalej nie do końca wszyscy wiedzą, że już pani nie jest właścicielką tej marki.
Tak, właśnie stąd również i ta książka. Nie chcę wchodzić w niuanse, bo przychodzą goście i chciałabym się z nimi przywitać, ale dużo by tu można opowiadać o marce, o tym, co tam się dzieje i dlaczego coś, co było doskonałe, ta pani zamienia w jakieś dziwne tworzenie nowych symboli marki. Nie wiem po co.
Właśnie na koniec zapytam o gości. Jest tu dużo wspaniałych kobiet, bardzo wartościowych kobiet sukcesu.
Tak.
Czy pani świadomie zapraszała te osoby, które panią inspirują, które są dla pani też pomocne?
Ja muszę powiedzieć, że zapraszałam przede wszystkim osoby, które znam, które poznałam w tym wspaniałym okresie, gdy właściwie mieszkałam w Warszawie, pomieszkiwałam, bo nigdy ostatecznie nie mieszkałam. I dla mnie zupełnie nadzwyczajny jest fakt, jak dużo sympatii, wsparcia i życzliwości mnie dotyka. To jest taki balsam dla duszy.
Czyli ma pani nadzieję, że teraz po premierze tej książki, po tym jak Polacy zapoznają się z jej lekturą, że wszystko się trochę odwróci, że może pani opowiedzieć swoją historię w końcu?
Nie bardzo, nie bardzo, dlatego że sąd to sąd i sąd nie ma nic wspólnego z promocjami i książkami, ma swoją ścieżkę i tyle. Także, ale chodzi mi o to, że ja siebie uwolniłam z tego ciężaru.
To czego pani życzyć?
Świętego spokoju. <laughs> To jest naprawdę świętego spokoju i żeby kwiatki w moim ogródku ładnie rosły.
To tego pani życzymy i dużo siły i spokoju.
Dziękuję serdecznie.